Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sałatkę z salami. Potrzebować będziemy. Tutaj mam piętnaście deko ugotowanego makaronu. Makaron gotowałam przez dwanaście minut w osolonej, dużej ilości osolonej wody. Dałam na siteczko, opłukałam i dałam do miseczki. Mam piętnaście deko cieniutko pokrojonego salami. Kilka plasterków zostawiłam do dekoracji na wierzch, a to pokroję w paseczki. Czosnek zmiażdżę, jajka pokroję w kosteczkę, ogórki, paprykę również pokroję w kosteczkę. I tutaj mam trzy łyżki majonezu, puszkę kukurydzy, sól i pieprz. Teraz rozdrabniam składniki. Składniki sałatki już mam rozdrobnione. Jajka, ogórki, paprykę, salami. Przekładamy do miseczki. Dodaję kukurydzę, sól, pieprz, majonez z czosnkiem i sałatkę dokładnie mieszam. O ile Państwu mój przepis na sałatkę z salami się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sałatka z salami. A tutaj jeszcze pokażę, jak będę dekorować sałatkę. Sałatkę ułożę na półmisku i tutaj mam plasterki salami. Natnę i zwinę w ten sposób. W ten sposób zwinę i udekoruję naszą sałatkę, ale już na półmisku. Tak zrobię z pozostałym salami.